Dzień dobry, to jest szósta odsłona zabawy pod tytułem Interneturniej, polegającej na odpowiadaniu na zróżnicowane tematycznie pytania z wiedzy ogólnej. Sześć jak liczba dni, w czasie których według niektórych wierzeń powstał świat, czy jak numer zmysłu, który być może pozwoli odpowiedzieć poprawnie na każde pytanie kwizu. Jednak to wiedza przyda się do tego zadania najbardziej. Zapraszam do jej przetestowania. Jak nazywa się to warzywo? Patison, kalarepa. Rzeżączka to choroba wirusowa, bakteryjna. Pojedyncza, kompletna cząstka wirusowa zdolna do przetrwania poza komórką i zakażenia jej to wirion, wiral. Wiral to coś chwytliwego, co szybko rozprzestrzenia się w internecie, po portalach społecznościowych i forach dyskusyjnych. Co to jest skójka zaostrzona? Kwiat małż. Te ciekawe małże wykorzystywane są jako mierniki poziomu zanieczyszczenia wody. Na przykład w Warszawie mierzą je w wodzie czerpanej z Wisły. Gdy poziom zanieczyszczenia jest zbyt wysoki, małże się zamykają, co uruchamia mechanizm ostrzegawczy, który w konsekwencji odcina dopływ wody do miasta. Skójkom wtórują w tym zadaniu także wyselekcjonowane gatunki ryb. W którym wieku żył Mikołaj Rej? W szesnastym, siedemnastym. Mikołaj Rej urodził się w tysiąc pięćset piątym roku, a zmarł w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym. Ile kolonii brytyjskich w Ameryce Północnej ogłosiło niepodległość od króla Wielkiej Brytanii Jerzego trzeciego, ogłaszając deklarację niepodległościową w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku? dwadzieścia trzy, trzynaście. Polska nazwa tego aktu to jednomyślna deklaracja trzynastu Zjednoczonych Stanów Ameryki. Jak nazywa się ten instrument muzyczny? Dżembe, ukulele.
Ukulele to instrument strunowy szarpany. Z której opery Giuseppe Verdiego pochodzi aria Kobieta jest zmienna, jak pióro na wietrze? Rigoletto, Traviata. Jaką nazwę nosi sztywna spódnica uszyta z materiału rozpiętego na metalowych obręczach lub włosiance? Tarpolina, krynolina. Tarpolina to smołowane włókno nieprzemakalne, stosowane dawniej do wyrobu między innymi worków. Do czego służy to urządzenie zwane trałem? Do taranowania, do rozminowywania. Maszyna ze zdjęcia to trał przeciwminowy Bożena. Która nauka zajmuje się badaniem drżenia gruntu? Orografia, sejsmologia. Orografia to dział geografii opisujący między innymi formy rzeźby powierzchni Ziemi. Jak nazywa się jednobarwną tkaninę o nieregularnie zmarszczonej powierzchni, wyrabianą z wełny, bawełny lub jedwabiu? Żorżanka, żorżeta. Żorżanka to mieszkanka Żor. W czym gustuje opój? Okowicie, karaluchach. Opój to inaczej osoba nadużywająca alkoholu. Okowita zaś to alkohol wysokoprocentowy. Jakim terminem określa się czapeczkę żołędzia? Mieszek, kupula. W którym miesiącu wypada setny dzień roku? W kwietniu, w marcu. Co trzeba zjeść z człowiekiem, by się z nim zaprzyjaźnić? Beczkę soli, łyżkę dziegciu. Łyżka dziegciu znaleźć się może w beczce miodu, a określa ona coś niepożądanego w czymś przyjemnym. Czym jest młoteczek w ciele człowieka? Kością, mięśniem.
Młoteczek wraz z kowadełkiem i strzemiączkiem to kosteczki biorące udział w przekazywaniu dźwięków z otoczenia do układu nerwowego. Jak mówi się na narzędzie widoczne na zdjęciu? Klucz angielski, klucz francuski. Jak nazywa się wierzchnia powłoka skorupy ziemskiej? Mezosfera, litosfera. Gdzie pracowali zecerzy? W drukarni, w parowozowni. Zecer trudnił się składaniem tekstu w drukarni. Jak długie są podziemne korytarze wykopywane przez żuki gnojowe? Kilkumetrowe, kilkudziesięciocentymetrowe. Tunele te dochodzą do pół metra długości i mają dodatkowo około dwudziestocentymetrową odnogę służącą za gniazdo. Zużywanie całej swojej energii na dostosowanie do stale pogarszających się warunków otoczenia, zamiast spożytkowania zawczasu tej energii do zmiany tych warunków na lepsze, nosi nazwę syndromu sztokholmskiego, syndromu gotującej żaby. Nazwa syndromu gotującej żaby odnosi się do zmiennocieplności płazów, które potrafią dostosować się do temperatury otoczenia, a syndrom sztokholmski występuje u ofiar porwań czy zakładników. Polega on na odczuwaniu empatii i współczucia względem osoby je przetrzymującej. Jaką nazwę noszą elementy domina? Kamienie, lewy. Lewy znaleźć można w grach karcianych, na przykład w brydżu czy tysiącu. Jakiego koloru kwiaty ma ogórecznik? Żółtego, niebieskiego. Co miało przynieść znalezienie końskiej podkowy? Pecha, szczęście. Symbolem szczęścia obok podkowy jest także czterolistna koniczyna. Jak nazywa się widoczna na zdjęciu dwuwymiarowa powierzchnia jednostronna? Wstęga Möbiusa, wstęga Bollingera.
Które drzewo iglaste ma takie igły i szyszki? Jodła kaukaska, modrzew europejski. Zaopatrzenie w artykuły pierwszej potrzeby to aprowizacja, asenizacja. Asenizacja to usuwanie płynnych nieczystości z danego obszaru. W tysiąc dziewięćset czternastym roku konstruktor samochodów Henry Ford oznajmił klientom, że możesz otrzymać samochód w każdym kolorze pod warunkiem, że będzie to kolor czarny, biały. Kto jest autorem słów wiem, że nic nie wiem? Sokrates, Arystoteles. Czym są bohomazy? Źle namalowanymi obrazami, niekształtnym pismem. Co to jest szafran? Kamień szlachetny, przyprawa. Do jakiego gatunku należy taka muzyka? Synthwave, chiptune. Muzyka ta charakterystyczna jest dla komputerów ośmiobitowych. Jakim terminem określamy brytyjski ruch robotniczy z początków dziewiętnastego wieku, którego członkowie wsławili się niszczeniem maszyn fabrycznych na znak protestu przeciwko rewolucji przemysłowej? Luddyzm, ludyzm. Ludyzm przez jedno D to skłonność do rozrywek i zabaw. Kanopus dostrzec można w głębinach morskich, na niebie. Kanopus to najjaśniejsza gwiazda w gwiazdozbiorze Kila. Jak brzmi prawdziwe nazwisko Czesława Niemena? Wydrzycki, Markiewicz.
Markiewicz to nazwisko panieńskie matki Czesława Niemena. Co to za maszyna? Lemierz. Kafar. Lemierz to element roboczy od sprzętu spycharkowego lub równiarkowego. Czy istnieje gatunek nosorożców z trzema rogami? Zależnie od gatunku, nosorożce mają jeden lub dwa rogi. Centki to inaczej. Ciapki, esy floresy. Centki to takie plamki, kropki na jakiejś jednolitej powierzchni, esy floresy zaś to zygzaki, łamańce, krzywe, pozawijane linie. Czy skrótowiec i akronim to synonimy? Najniższym szczytem Korony Gór Polski jest Ślęża, Łysica. Łysica ma sześćset czternaście metrów wysokości nad poziomem morza, a Ślęża jest wyższa o nieco ponad sto metrów i ma siedemset osiemnaście metrów ponad poziom. Jak nazywa się tę wykreślankę? Nonogram, pikogram. Pikogram to jedna bilionowa grama. Nowojorska Statua Wolności ma postać kobiety, mężczyzny. To jest kod Q R, co w dosłownym tłumaczeniu z angielskiego oryginału oznacza jego pełna nazwa. Szybkie rozpoznanie, szybka odpowiedź. Skrót pochodzi od pierwszych liter angielskiego Quick Response. I tą szybką odpowiedzią doszliśmy do końca zabawy. Jeśli macie jakieś uwagi czy propozycje, zapraszam do podzielenia się nimi w komentarzach. Zachęcam też do zasubskrybowania kanału. Tymczasem do usłyszenia w kolejnym odcinku Interneturnieju.